On się w ogóle nie... Grubaśny. Siemaneczko, wybrałem się na ryby, znaczy jadę na ryby. Właśnie dopierdziela śnieg z deszczem. Kurwa, znaczy się okonków chcę połapać na boczny trok, bo jeszcze nie łapałem, porobiłem sobie zestawy. No zobaczymy, nie? Czy przestanie padać, kurde. No niby potem ma się rozpogodzić. Ja pierdzielę. Jaki spasiona mamuńka. Pierwszy okonek dzisiaj. Ale troszkę mnie się pobrudził. No takiego robaczka. Ależ piękny. A jaki grubaśny. Zobaczcie, jaka trawa. Styczeń. Pierwszy połów, piękny okonek. Może ten rok jakoś zacznę, albo klątwa będzie. Nigdy nie wiadomo, wracam jeszcze tu, zobaczę. Jo. Jest. I ładny. Ale patrz przy brzegu, ty. Kurwa, jaki okoń znowu. Patrz, a podbieraków nie wzięli mnie. Mówię, nie będzie ryb. Leży, leży. A, uciekł, ale piękny był. <laughs> Co? Okoń? Czy szczupak? Co? Szczupak się złapał? O, panie. Kurde.
Ale się obtoczył.
Wleź tu jakoś, spróbować.
Nie, zaraz go wyjmę. Kręcił dookoła. Czekaj, bo tu mam trzcinkę.
No jest. Tak. No. Zobacz, kurwa, jaki malućki, ale jest.
Czekaj.
A daj mi tutaj.
No.
Delikatnie, nie będę ciągnął. No
Dobra, długo, długo do góry.
Mam. Ale się złapał, ty. O, skubany. <laughs> On się w ogóle nie złapał, on się po prostu oplątał.
Nie, on pierdolnął, wypadł chyba i się opierdolił koło.
O panie. Tak, musiał się wypiąć czy coś, nie?
Jo.
Dobra, akcja była. Już w domu, czas rozpalić. Mam węgiel Jankowice 25 kg, więc zrobię test. Czyli będą filmy. Do następnego.